To jest moje jedyne marzenie, żeby tej gry dzisiaj nie wysypywało i ja będę już ukontentowany. Wczytaj grę. Róża pamięci. Na tym skończyliśmy. Crash Playgen, no jak będziecie kurwa się modlić, to będzie crashować, no i to będzie wasza wina. Mam podpiętego pada, ale nie mam podpiętego pada. Ciekawe.
Ja ci kurwa po...
Co mi kurwa? Na barce skończyliśmy?
Patrz, gruźlik przysnął.
To jest barka? Nie wiem.
A budź się, gruźlik. Już niedługo wyśpisz się za wszystko.
Pa, gruźlik przysnął. Dobra, opcje sterowania, daj mi na pada.
Ty, niunia cała mokra.
Jak testowałem, tak jak mówię, wcześniej nie sypało, mam nadzieję, że nic się nie zmieniło do tego czasu.
Robisz się mokra jak...
I będzie content. Kurwa, bym odpalił jakąś cutscenkę, bo bym sobie hot doga opierdolił, będę z wami
Szefie, a co jest w tych skrzyniach?
Skarby króla Fridanka.
szczery. Ale jak biegałem dla testu po samym Flotsam, to było parę opcji dialogowych, które potencjalnie sugerowały jakieś poboczne questy, więc w sumie można byłoby to zrobić.
Bursztynowa komnata.
Jan Kabera. Czy był już Kejran? Był już Kejran. Wczoraj. Jest pełen zapis.
Ten bigos chyba ma już dosyć.
Ten bigos ma już chyba dosyć.
Milcz, kobieto, artysta tworzy.
Ja chciałem dzisiaj im pomóc, kurwa, ten bigos zgotować, zagotować i...
No zamieszaj chociaż.
Ja nie mieszam, ja zmagam się z tworzywem.
Nie da się. Oni są, kurwa, skazani na robienie tego bigosu wieczne. To jest najgorsze piekło, jakie można sobie wyobrazić. Który Wiedźmin najlepszy?
Będziemy zabijać potwory!
Trójka. Siema. Tutaj był jakiś chyba quest do wzięcia, tak mi się wydaje. Bo coś o Wiedźminie gadali.
Wiedźmin idzie. Myślisz, że się...
O.
Witamy, można na słówko?
Otóż opracowaliśmy z kolegą pewną substancję alchemiczną.
Można.
Chcieliśmy ją przetestować w Wyzimie, w laboratorium.
Widząc Wiedźmina, zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłbyś tak dobry i zechciał wypróbować ją w praktyce.
Za rok, dwa, jeśli będziesz miał okazję, mógłbyś nas odwiedzić w stolicy, a my cię przebadamy i hojnie wynagrodzimy.
Chodzi o długofalowe rezultaty zażywania. Nie możemy zdradzić nic więcej.
Wchodzisz w to?
Nie ma mowy. Git? No dobra.
Czemu nie?
Świetnie.
Znakomicie!
Gdybyś jeszcze zechciał prowadzić dzienniczek eksperymentu.
No, no, nie przesadzaj.
Nalegam na zmianę zdania.
Mam w dupie czek! Do mafii nie wstąpię!
I co tam u was słychać, moja droga?
To tyle?
Nurtuje mnie pewne pytanie. Wal. Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki? Kaszę?
Ja liczyłem na jakiegoś dojebanego questa. Smacznego dzięki, słuchajcie. Ja mam zajebistą aktywność podczas jedzenia.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Możesz grać z lepszymi, ale my chętnie pogramy z tobą.
Mhm.
Ej! Trójka szóstek na początek. On co dostał? Absolutnie kurwa nic. Get fucked, kid. Dziękuję bardzo Zero za osiem miesięcy. Również pozdrawiam. Kareta szóstek, trzymaj się. W Wiedźminie Trójce można zobaczyć tych dwóch typach?
Ej, gdyby mi się tak chciało, jak mi się nie chce.
Oho. Święte słowa, stary.
Mordę go bij!
Tylko ich notatki. No dobra, dobra. Czy uda mi się wygrać z Kaśkiem?
Możesz już grać z lepszymi, ale my nie odmówimy.
Dwie piątki, okej. Kurwa, to rzuciłem! O, oczywiście, dostań, kurwa, wszystko dostań. Never lucky. Ten Kaśko to jest naprawdę jakiś, kurwa, w czepku urodzony.
Uważaj na lewy sierpowy! No, no, wiedź.
Czemu w ogóle w Wiedźminie dwójce gra się do jednego w kości? To jest też taki debilizm. Nie wiem, czy z Jaskrem załatwiłem wszystkie kwestie dialogowe.
Potrzebuję informacji. Czegoś, co naprowadziłoby mnie na trop królobójców.
Znam tylko plotki krążące od śmierci Demawenda. Ludzie oskarżają niemal każdego. Elfy, Nilfgaard, Rivów.
Niech zgadnę, zamieszani są w to też zerrikańscy alchemicy i niziołki.
Śmiała teoria, ale Motłoch wymyśla jeszcze ciekawsze. Wiesz co? Tak naprawdę najbardziej niepokojącym skutkiem tych zamachów jest zamęt powstały w ludzkich głowach.
Co dokładnie masz na myśli?
Chaos. Ludzie nie wiedzą, co myśleć. Nie wiedzą, kto jest dobry, a kto zły. A czasy są nielekkie. Kto wie, co z tego wyniknie.
Hmm.
Mam przebłyski pamięci, Jaskier.
I coś sobie przypomniał.
Własną śmierć.
Twoją śmierć widziałem na własne oczy, o czym ci opowiadałem nieraz. Yennefer poświęciła swoje życie, żeby cię uratować. Myślałem, że przypomniałeś sobie, co było potem. No, jak to się stało, że jesteś tu teraz? Ja cię słyszę, widzę, ty oddychasz, żyjesz, chłopie.
Żyję, ale jeszcze wszystkiego nie pamiętam. Przypomniałem sobie Wyspę Jabłoni. Dzięki Ciri znalazłem się tam z Yennefer. To był szczęśliwy czas. Dopóki nie zjawili się jeźdźcy dzikiego gonu. Porwali Yennefer.
Jesteś pewien, że ci się to nie śniło?
Dziki gon śni mi się co noc. Ale to nie był zwykły sen.
A, nie wiem, jak ci pomóc. Może są jakieś naukowe opracowania na temat dzikiego gonu. No z tego co wiem, ludzka literatura milczy na ten temat, a elfiej nie znam zbyt dobrze, więc może warto poszperać.
Zjadłem. Wybaczcie tą przerwę. Już jestem w pełni ready do gry. Musiałem, bo byłoby ciężko w połowie streama. Ale zauważcie, weszliśmy do karczmy. Normalnie wychodzimy z karczmy, nic nie crashuje. Gra nawet nie przycina. Jest git. Więc chyba zostało to finalnie naprawione. Nawet nie wiem, która z tych rzeczy to naprawiła, ale cieszę się.
No, ładne porządki tu panują. Krasnolud kowal odbie...
A propos pamięci i tego, o czym gadaliśmy z Jaskrem, mieliśmy pójść po róże pamięci razem z Triss. Zabójcy królów, powracający wspomnienia. Ty, mogłem coś z Roszem zagadać. Jak testowałem dzisiaj, to zauważyłem, że jest jakaś nowa opcja dialogowa.
Komendant zrobi z nimi porządek. Niech tylko upora się ze Scoia'tael.
Możemy to przetestować w sumie.
Nie dasz się sprowokować, co?
Ile crashu dzisiaj? Zero. Siema, Rosz. O.
W ruinach szpitala znalazłem kartę pacjenta.
Masz na myśli spalony dom wariatów?
Zamknęli go, bo upierał się, że był więźniem dzikiego gonu. Twierdził, że był w świecie bez ludzi. Widział stada jednorożców. Po roku udało mu się wrócić do naszego świata. Znalazł groby swoich dzieci zmarłych ze starości. Rozumiesz, Vernon? To znaczy, że czas w świecie, w którym był, płynie dużo wolniej.
Albo nie płynie wcale.
Przesłuchałem zastępcę Iorwetha, Ciarana.
Gdzie jest ten skurwiel?
Zdążył już chyba przybić do Wyspy Jabłoni. Też tam byłem, Vernon. Przypomniałem to sobie dzięki Ciaranowi. Byliśmy tam z Yennefer. Poświęciła życie, żeby mnie uratować.
Przypomniało ci się też, jak się tam dostaliście?
Dzięki Ciri.
Ciekawe.
Ciekawe. Taki szpicel jak ty nie wiedział, co się działo ze mną przez pięć lat. Pięć lat, Roche. Przez ten czas można by obalić królestwo.
Po pierwsze, obserwacja martwych wiedźminów nie należy do moich obowiązków. A po drugie, nie opieram się na niepotwierdzonych pogłoskach.
Mów. Ja nie mam nic innego, dlatego powiesz mi wszystko.
Niezależnie od tego, co myślisz na ten temat.
Trzy lata temu Fen prowadził dochodzenie w sprawie zaginionych ludzi. Ktoś porywał młodych w wieku od dziesięciu do dwudziestu lat.
Fen?
Sprawa zdechła, bo nikt nie chciał zeznawać. Oprócz jednej kobiety, którą uznano za wariatkę, bo mówiła, że jej syna uprowadziły upiory dzikiego gonu. Dowiedziała się o tym od starca, który podążał śladem orszaku. Miał białe włosy i bardziej przypominał szkielet niż żywego człowieka. Na plecach nosił dwa miecze.
Dziki gon to zagadka. Rozwiązanie jej może przywrócić mi pamięć.
Moim zdaniem o dzikim gonie dowiesz się więcej tylko od wariatów, bo nikt rozumny cię nie oświeci. A propos wariatów, może odwiedzisz ruiny, w których przetrzymywali psychicznie chorych.
Przecież właśnie kurwa mu powiedziałem, że to zrobiłem, nie? Czegoś nie rozumiem chyba.
Bywaj, Roche.
Czyli chwila, czy ja dobrze to rozumiem, że Wyspa Jabłoni to jest po prostu taki synonim nieba? Jakby to są takie zaświaty, do których trafiasz, jak zginiesz? Ja myślałem, że to była jakaś wyspa wyczarowana przez Ciri. Albo gdzie przeniosła Geralta i Yennefer do jakiegoś po prostu innego miejsca, innego wymiaru. Ale po tej rozmowie to tak sugeruje mocno ona, że to jest po prostu jakby zaświat, do którego trafiasz, jak giniesz.
Za Aldersberga to były czasy. To jak będzie z tą premią?
Tak, okej.
A robota skończona?
Y, jeszcze nie.
To do pracy, Lenie!
Co tu się dzieje?
Kurwa mać.
A, rozumiem.
Co kurna, no co?
Indeed. Wyspa Jaboli? Eee! Na tą wyspę to chciałbym trafić. I to jeszcze za życia. Dobra, pójdę chyba z Triss, bo nie wiem, chyba nie mam już niczego innego do robienia. Zabójcy królów, zapach kadzideł. Te nekery i endriagi mogę jebnąć, ale dopóki nie mam tak naprawdę... A, ale mówiliście, że krasnolud może mieć na kartacza yy, schemat chyba, nie?
To w czym może...
Zębate ostrze. Super. No to chuja ma. Jak zdobędę na kartacze schemat, to wtedy możemy spróbować. Gdzie zrobiłem dwanaście śmierci od wczoraj? A, tu i tam. Jest jak jest. Dobra, mogę najebać te endragi w sumie, jak już tu jestem. Strzelam, że to nie jest jak w Gothicu, że jak napierdolimy wszystkie moby, to nagle znikną, nie? I się nie zrespią.
A nie, bo przecież one kurwa gniazda mają. No ta, zapomniałem. A tutaj chciałbym je wypierdolić w sumie, żeby mi na wejściu do tego, do Flotsa mnie stali. Pod co prowadzisz Wiedźmina? Pod achievementy. Więc ładuję w to, co dostanę achievement. A normalnie jakiejś ścieżki nie mam yy, przekminionej. Kurwa, Triss, ty celowo prowadzisz mnie chyba przez największe lęgowisko gówna. Jebani C D P, myślę, że są sprytni, a? O, postawiliśmy tutaj spawnery mobów, to kurwa przejdź sobie przez nie wszystkie, żeby się... Najpierw wojownik, jak on dziwnie wygląda, co jest kurwa? Jakiś mocny nie był. W idealnym momencie przeszedłem quest Triss. No nie wiem, wielu by się... Kurwa, te pułapki! Wielu by się nie zgodziło. Jest tutaj dużo hejterów Triss. Ja sam nie jestem jakimś dużym, dużym fanem, ale nie uważam ją za złą opcję. Uważam ją po prostu za gorszą opcję. Ale to już swoją drogą. Czy nadal srami crashami? Z tego co testowałem już nie.